Dzień dobry Państwu. Na tym filmie chciałbym Państwu zademonstrować podstawy korzystania z biblioteki Pythona pandas, która służy do analizy danych. Na początek zaimportujmy sobie naszą bibliotekę pandas jako PD. PD jest standardowym w tym kontekście skrótem i zalecam używanie tego skrótu zamiast wymyślania swoich własnych. Po drugie, z tej biblioteki zaimportujmy sobie dwie klasy. Pierwsza to Sieries, a druga to DataFrame. Na tym filmie zajmować będziemy się tylko pierwszą z nich. Spróbujmy więc utworzyć sobie taki obiekt klasy Sieries. Jak to zrobimy? Korzystamy po prostu z konstruktora i jako argument przekażemy jakąś listę z wartościami. W naszym przypadku tymi wartościami będą oceny studentów, a zatem skopiuję je po prostu z drugiego okienka. Mamy oceny studentów 4, 4,5, 4, 3, 4,5, 5, 3, 2 i 2. Teraz, jeżeli podejrzymy sobie zawartość tej naszej zmiennej, to zobaczymy, że mamy obiekt Sieries. Pierwszą rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest to, że w tym przypadku obiekt Sieries zawiera w sobie albo przechowuje wartości określonego typu. W tym wypadku jest to float 64, to oznacza, że są to 64-bitowe liczby zmiennoprzecinkowe. Po drugie, oprócz naszych głównych wartości, tych wartości, które przekazaliśmy do konstruktora, mamy jeszcze indeksy. Jak Państwo wiedzą, możemy na przykład indeksować pythonowskie listy za pomocą liczb. Podobnie możemy robić z obiektami typu Sieries, ale niekoniecznie muszą być to liczby. Aby dostać się do tego indeksu obiektu typu Sieries, musimy wywołać atrybut index. Jak Państwo widzą, w tym wypadku ten atrybut index ustawiony jest na taki specjalny obiekt klasy RangeIndex, który idzie od 0 do 9 z krokiem o długości 1. To w naszym przypadku oznacza, że będą to po prostu wartości od 0 do 8. Możemy swobodnie modyfikować ten atrybut index. Możemy na przykład zdecydować, że zamiast liczb wolelibyśmy używać imion studentów. W tym celu po prostu nadpiszemy sobie ten atrybut index i damy tutaj jakąś listę imion. Kasia, Marek, Zosia, Basia, Tomasz, Ela, Piotr, Paweł i Lucyna. Teraz, kiedy podejrzymy zawartość tej zmiennej oceny, to zobaczymy, że zamiast liczb mamy już imiona studentów.
Oznacza to między innymi, że możemy odnosić się do poszczególnych wartości w tej naszej zmiennej za pomocą imion. To znaczy możemy na przykład napisać ocena, otworzyć nawias kwadratowy i dać tutaj jakieś imię, na przykład Basia. Na przykład Basia. I zobaczyć, że Basia dostała ocenę 3. Ważną sprawą przy tworzeniu obiektów klasy Sieries jest to, że one mogą zawierać tylko wartości jednego typu. Jeżeli w tej naszej liście, którą przekazujemy konstruktorowi, będą wartości dwóch typów, to pandas spróbuje znaleźć największy wspólny mianownik. Załóżmy, że tutaj zamiast 3 mamy nie liczbę, ale string 3, zamiast 4,5 mamy na przykład pączek. Teraz, jeżeli podejrzymy sobie zawartość tej naszej zmiennej, to zobaczymy, że mamy tam tego naszego pączka, ale zmienił się też typ wartości przechowywanych w tym naszym obiekcie. Wcześniej było to float 64, teraz to mamy object. Dlaczego? No, dlatego, że największym wspólnym mianownikiem między stringiem a na przykład liczbą zmiennoprzecinkową jest obiekt. W tej sytuacji nie będziemy mogli korzystać z kilku możliwości, jakie dają nam obiekty klasy Sieries, ale wciąż ten typ zmiennych będzie zachowywany. To znaczy, jeżeli wywołamy sobie, teraz już nie mamy Basi, mamy trójkę, jeżeli wywołamy sobie ocenę z indeksem 3, to jako wynik dostaniemy po prostu string 3. Tak samo jeżeli spróbujemy się dostać do tego pączka, to otrzymamy string pączek. Ale jeśli będziemy chcieli dobrać się do wartości 4,5, to dostaniemy ten obiekt, który tam przekazaliśmy. W tym wypadku będzie to float, czyli typy tych obiektów są zachowane, ale niekoniecznie już będziemy potrafili wykonywać pewne operacje za pomocą tego obiektu Sieries. To wróćmy więc do tej początkowej sytuacji, w której tu mieliśmy oceny studentów, a indeksem były imiona. Co możemy zrobić z takim obiektem? Po pierwsze, możemy wywoływać na tym obiekcie różne metody, które pozwolą nam obliczyć statystyki deskryptywne. Dla przykładu możemy powiedzieć oceny.mean i uzyskać średnią. Tak samo mamy median Var, które będzie oznaczać wariancję, i std, które oznaczać będzie odchylenie standardowe. Jeżeli chcemy uzyskać wszystkie te informacje naraz, możemy posłużyć się specjalną metodą describe. I ta metoda zwróci nam więcej informacji. Po pierwsze, liczbę obserwacji w naszej zmiennej, po drugie średnią, po trzecie odchylenie standardowe, najmniejszą obserwację w naszym zbiorze, 25. percentyl, medianę, trzeci kwartyl i największą obserwację, jaką mamy w naszej zmiennej. Kolejną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że w pewnych kontekstach obiekty klasy Sieries zachowują się jak erowe wektory i możemy na nich wykonywać operacje w podobny sposób. Załóżmy, że chcemy obliczyć tak zwany z-score dla każdej naszej obserwacji. Z-score będziemy obliczać w ten sposób, że od naszej obserwacji zdejmować będziemy średnią ze wszystkich obserwacji, a całość będziemy dzielić przez odchylenie standardowe. Mogłoby się Państwu wydawać, że w tej sytuacji musimy tworzyć sobie jakąś pętlę for. Kiedy korzystamy z pandas, nie jest to potrzebne. Możemy po prostu od tego naszego obiektu oceny odjąć oceny.mean i całość z tego podzielić przez oceny.std. I otrzymamy dzięki temu z-score'y dla wszystkich naszych obserwacji. Nie musieliśmy używać pętli for, ponieważ operacja odejmowania jest w tym momencie wykonywana element po elemencie, czyli od każdego elementu oceny odejmujemy tę średnią. I potem tak samo jest wykonywana operacja dzielenia, czyli każdy rezultat tej operacji odejmowania dzielimy przez odchylenie standardowe. To jest bardzo przydatna własność, bo po pierwsze pozwala nam uporządkować nasz kod, uczynić go jaśniejszym, no a po drugie zazwyczaj jest znacznie szybsza niż iterowanie po wartościach jakiejś zmiennej. Oczywiście możemy to zrobić. Po wartościach zawartych w obiekcie klasy Sieries możemy swobodnie iterować. Możemy na przykład napisać for v in oceny, tylko v plus 3. Nie ma żadnego problemu, żeby taką operację wykonać. Niemniej zachęcam Państwa do próbowania się tymi, powiedzmy, wektoryzowanymi operacjami.
Oczywiście w zmiennej typu Sieries możemy przechowywać nie tylko liczby, możemy na przykład przechowywać tam także jakieś ciągi znaków. I przykładem mogła być nasza druga zmienna, którą nazwiemy sobie płeć. W tej zmiennej będziemy przechowywać litery na oznaczenie płci każdego studenta. K to będą oczywiście kobiety, a M to będą mężczyźni. Dodatkowo jako indeks tego naszego obiektu plec przekazujemy indeks naszego wcześniej utworzonego obiektu oceny, bo chcielibyśmy, żeby tu również znajdowały się imiona. I teraz, kiedy stworzymy sobie taki obiekt i podejrzymy sobie, co w nim jest, to przekonamy się, że są tam te litery, a typ tej zmiennej to będzie object. Co to oznacza? Oznacza to, że nonsensowne jest w takim razie wywoływanie metod takich jak mean albo median. Jeżeli spróbujemy to zrobić, to pandas poczęstuje nas wyjątkiem, ponieważ nie może przekonwertować do tych wartości do liczby. Nie oznacza to, że wszystkie możliwości są zablokowane. Możemy spokojnie wywołać na tym obiekcie metodę describe, tylko że w tym wypadku ona zwróci nam troszeczkę inne rzeczy. Standardowo da nam długość tej zmiennej, ale zamiast statystyk deskryptywnych powie nam po pierwsze, ile było w naszej zmiennej unikatowych wartości, w tym wypadku dwie, bo mężczyzna i kobieta. Po drugie, która wartość występowała najczęściej, w tym wypadku kobieta, i jak często występowała ta najczęściej występująca wartość, w naszym wypadku 5 razy. Jeżeli chcemy uzyskać dodatkowe informacje na temat częstotliwości występowania różnych wartości, to możemy posłużyć się specjalną metodą na takie przypadki, czyli metodą value counts. I ta metoda powie nam, że w naszej zmiennej mamy 5 wartości K i 4 wartości M. Jeżeli chodzi o Sieries, to to byłoby tyle. W następnym filmie zobaczymy sobie drugą klasę, czyli klasę DataFrame. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.